Siemanko, witajcie w kolejnym filmie dotyczącym Avengers Endgame. No i muszę odwołać to, co powiedziałem wcześniej, że już nie będzie materiałów o Endgame, no ale non-stop coś się dzieje, coś nowego dostajemy, jakieś nowe informacje wypływają na powierzchnię, także odwołuję to, co powiedziałem. Avengers Endgame oficjalnie potwierdziło fakt, że Kapitan Ameryka jest godny Mjolnira. Niestety film nie wyjaśnił, dlaczego zajęło mu to tyle czasu, biorąc pod uwagę fakt, że mógł to zrobić w Age of Ultron w 2015. Dzięki nowym informacjom nareszcie wiemy, dlaczego Steve nie podniósł młota aż do Avengers Endgame. Niedawno miało miejsce tak zwane AMA, czyli Ask Me Anything na Reddicie. Oczywiście fani pytali, a bracia Russo odpowiadali na każde pytanie. Jedno z nich było nad wyraz ciekawe, a dotyczyło możliwości podniesienia mistycznej broni przez Kapitana Amerykę. Jego najbardziej znanym użytkownikiem jest oczywiście Thor. W Age of Ultron dostaliśmy wskazówkę, że Steve Rogers może być tak samo godny jak Thor. W filmie Bóg Piorunów założył się, że nikt nie zdoła podnieść młota. Prawie wszyscy próbowali, ale niestety nikomu się nie udało. Steve Rogers był następny w kolejce. Wyraźnie było widać, jak młot się poruszył. Oczywiście to wywołało u Thora ból brzucha i wielki strach. Kiedy Steve w końcu się poddał, Thor odetchnął z ulgą. W Endgame, kiedy Kapitan Ameryka przywołuje Mjolnira podczas ostatecznej potyczki z Thanosem, Thor z dumą krzyknął: "Wiedziałem!". To sugeruje, że od zawsze wiedział, że Steve jest godny. Między tymi dwoma filmami co chwilę pojawiały się teorie, czy kapitan mógł wtedy podnieść młot, czy nabrał godności przez lata. Anthony Russo napisał w odpowiedzi, że Steve zawsze mógł podnieść Mjolnira, a zrozumiał to właśnie w Age of Ultron. Powód, dlaczego tego nie zrobił, jest dość infantylny. Cap nie podniósł młota na oczach wszystkich, aby zaoszczędzić Thorowi wstydu. No dobra, ale dlaczego Thor miałby się tego wstydzić? Zacznijmy od tego, że ktokolwiek podniesie Mjolnira, zdobędzie też moce Thora, czyli manipulacja pogodą, latanie czy super szybką transportację między różnymi światami. Dodajcie do tego wszystkiego super siłę Steve'a, wytrzymałość i tarczę z vibranium, a dostaniecie całkiem duży powód, dlaczego Thor czułby się nieswojo. Na dodatek Thor zawsze się chwalił, że tylko on jest godny Mjolnira i że żaden zwykły mieszkaniec Ziemi nigdy nie dorówna mu mocą. W Endgame stało się wszystko, czego Thor tak bardzo się obawiał i wstydził. Cap zostawił sobie ten moment na sam koniec i tym samym zaoszczędził Thorowi wstydu i zamiast tego mógł dalej się chełpić swoją mocą. To wszystko dodało nieco smaku scenie, kiedy Thor krzyknął "Wiedziałem", a Steve w tym czasie oklepywał Thanosa po pysku nową bronią.
Ten moment był zdecydowanie jednym z najlepszych i najdłużej wyczekiwanych w filmie i całej franczyzie MCU. U mnie w kinie ludzie darli mordy do granic możliwości, kiedy widzieli właśnie tą scenę. Niemniej jednak byłoby zdecydowanie śmieszniej, gdyby Steve podniósł młot w Age of Ultron. Thor byłby zawstydzony, a Tony i reszta żartowałaby przez te wszystkie filmy od 2015 do 2019.